Już mogę zaczynać? Dziękuję uprzejmie. Witam serdecznie wszystkich Państwa na dzisiejszej naszej uroczystości. Dzisiaj obchodzimy Dzień Edukacji Narodowej, czyli święto wszystkich pań pracujących w przedszkolu, nie tylko w przedszkolu, ale w szkołach i wszystkich placówkach, ale w naszym przedszkolu szczególnie, prawda? Z tej okazji też witam naszą panią metodyk wychowania przedszkolnego, panią Józefę Jóźwik, która będzie pilnie obserwowała nasze tu poczynania, a potem nas podsumuje, <laughs> prawda? Myślę, że będzie bardzo dobrze, prawda?
I ja na to liczę, tak.
Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam, przedszkole domem drugim jest.
Idziemy do przedszkola.
Idziemy do przedszkola, przedszkole już nas woła. Lalki, misie, klocki Lego, a więc rękę daj kolego. Poskaczemy, pośpiewamy, dobry humor tutaj mamy.
Hania, Franceska.
My się przedszkola nie boimy, choć i praca czeka nas. Śmiało tutaj dziś kroczymy, bo nauki nadszedł czas. Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też. I będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz. Nauczymy się też liczyć i poznamy piękny świat. Będzie czas i na zabawę, więc jest każdy dzisiaj rad. Raźny głos do góry nos, raźny głos do góry nos. Właśnie tacy są weseli przedszkolacy. Każdy idzie, każdy śpiewa, marsz, marsz lewa, marsz, marsz lewa. Wiele pięknych kwiatów znamy, tulipanów, I bzów. My dla naszej pani mamy najpiękniejsze kwiaty słów. Wiele gwiazd na niebie błyszczy i srebrzysty płonie nów. Dziś dla pani mamy wszyscy najpiękniejsze gwiazdki słów.
Mam w pudełku ładne kredki, żółte i czerwone. Wezmę papier i kredkami namaluję domek. Proszę pani, proszę pani, jak to zrobić mam? Nasza pani, nasza pani, wszystko powie nam. Nasza pani, nasza pani, wszystko powie nam.
Naszej pani ta wesoła piosenka dla niej i o niej. To dla naszej pani te polne, wesołe kwiaty bazowe.
To dla naszej pani 100 lat, 100 lat i więcej. To dla naszej pani w sprawie koniczynka czterolistna na szczęście.
Dużo wie o kwiatach, wie co nocą robi jeż. Gdyby szła na koniec świata, poszlibyśmy za nią też.
Proszę pani, proszę pani, my lubimy panią tak, że jak pani nie ma z nami, nawet lizak traci smak. Że jak pani nie ma z nami, nawet lizak traci smak.
Mam 3 latka, 3,5. Brodą sięgam, do przedszkola chodzę i mam znaczek pantofelki, myję rączki, zjadam wszystko, tańczę, gram.
Wspólna zabawa zawsze się uda. Już teraz nie wiem, co to jest nuda. Dobrze nam razem słońce czy deszcz. Czy i ty z nami bawić się chcesz? Słonko już słabo
Grzeje, dni stają się krótkie. Chmurek coraz więcej na niebie, czas więc przyjść kolarz na siebie. Prawdziwy przedszkolak jest bardzo dzielny. Wstaje wcześnie rano, ubiera się pięknie i do przedszkola biegnie. W przedszkolu jest wesoło, pani uczy wielu ciekawych rzeczy, więc kiedy nastaje wrzesień, idę z radością do przedszkola.
Krasnoludki, zapraszamy jeszcze wszystkich, kto nie pokazywał, czy ja mamę nie widziała. Nie grymasić i nie szlochać. Zawsze swoje panie kochać. Grzecznie bawić się i fikać. W mig zajadać z talerzyka.
Nauczymy się dziękować.
Nauczymy się dziękować.
I porządnie się zachować.
I porządnie się zachować.
Od dziś zawsze być zuchami.
Od dziś zawsze być zuchami.
I dobrymi kolegami.
I dobrymi kolegami.
Patryku Lipiński, mianuję Cię przedszkolakiem w Miejskim Przedszkolu numer 1 w Siedlcach. Maciusiu Lipiński, mianuję Cię przedszkolakiem w Miejskim Przedszkolu numer 1 w Siedlcach. Idę może na ręce, żeby... Mianuję Dawidka przedszkolakiem w Miejskim Przedszkolu numer 1 w Siedlcach.